Skoro śnił mi się Golden Freddy, muszę zobaczyć, czy Golden Freddy jest w więzieniu. Bo skoro widziałem, że on był na wolności, muszę szybko zobaczyć w królestwie, czy ciągle jest w więzieniu. Moje są, sny są bardzo dziwne. No, wiedziałem. Golden Freddy sobie poszedł. Na wszelki wypadek wezmę jego łóżko. Przyda mi się. Co jest? Ło! Zagina czas od przestrzeń! Ło! Ło! Daniel! Ale zaraz. Widziałem ducha. Gdzie on jest? Ła, Kuba! Daniel, czekaj! Ała, to bolało. Daniel, gdzie jesteś? Daniel! O, nie wygląda mi to za dobrze. Podpowiedź, Kuba. Skocz, to dowiesz się, gdzie jest twój przyjaciel. Dobra. Bambadia! Czy Kubie uda się uratować Daniela? Dowiecie się o s- e, następnym odcinku. W następnym odcinku w innym Minecrafcie. Tylko w innym świecie. Cześć, pa, do widzenia. Je, łóżko! Je!